Anna Wilczyńska, portal warzywa kropka p l. Dziś w komunikacie warzywniczym Procam będziemy rozmawiać o jakości warzyw i działaniach, jakie możemy podjąć, aby wyglądały one nie tylko dobrze, ale były też bez pozostałości substancji czynnych, a następnie przechowywały się w doskonałej jakości w przechowalniach. Nie wszystkie gatunki warzyw są sprzedawane bezpośrednio na rynek warzyw świeżych, czy też do zakładów przetwórczych. Znaczna część warzyw jest przechowywana w przechowalniach przez kilka miesięcy i następnie sprzedawana w okresie tutaj zimowym czy też wiosennym. Aby mieć dobrą jakość warzyw w czasie zimy, powinniśmy już teraz myśleć i odpowiednio prowadzić plantację. Gościem komunikatu warzywniczego Procam jest Sławomir Mechacki. Sławku, powiedz nam proszę, jaka jest sytuacja na polach warzyw, które zamierzamy za chwilkę włożyć do przechowalni? Czy ich prowadzenie, nawożenie, a następnie ochrona jest inna niż standardowo? I jakie działania rekomendujesz właśnie dla plantacji pod ten kierunek? Bardzo Cię proszę.
Tak, przechowujemy warzywa z myślą o wyższej cenie w okresie zimowym. Aby to było możliwe, liczy się, że tak powiem, nie tylko odmiana, ale przede wszystkim jakość, jaką zbieramy z pola. Czyli brak porażenia przez choroby, brak szkodników i uszkodzeń po szkodnikach oraz właściwe podejście do nawożenia, zwłaszcza azotem. Azot tak naprawdę na końcówce wegetacji nie jest aż tak istotny, a raczej ważne jest umiarkowane nawożenie tym składnikiem. Ochrona chemiczna, zwalczanie chorób jest dla nas coraz trudniejsze. Mamy całą gamę preparatów, które wypadają z herbicydów, Perenal czy Emblem. Natomiast to, co nas interesuje i jest naszą bolączką, to wypadający tiofanat metylu czy mankozeb. Także kluczowe fungicydy w warzywach, które już lada chwila nie będą mogły być stosowane. Także jeśli chodzi tutaj o rośliny kapustne, które przechowujemy, to głównie kapusty głowiaste oraz pekinka. Dobre przechowywanie kapust to przede wszystkim zapobieganie chorobom przechowalniczym. Tutaj jeśli chodzi o choroby takie fizjologiczne, T-burn, czyli zamieranie wewnętrznych liści, czernienie struktury kapusty, które niszczy wartość tak naprawdę handlową, jak również bakteriozy w kapustach, które bezpośrednio też przenoszą się na wartość tą przechowalniczą. Tu kluczowe znaczenie ma poziom wapnia w glebie, jego przyswajalność przez rośliny. I tak kapusta pekińska posadzona pod przechowywanie teraz właśnie w sierpniu będzie za chwilę zwijała główki. Już teraz w fazie rozety polecamy zastosowanie Chelat wapnia w ilości półtora kilograma C A i D H A do zabiegu z insektycydem. W fazie tworzenia główki pekinki kolejne zabiegi tym chelatem skutecznie zapobiegną właśnie tiburnowi. Także co to jest ten chelat właśnie? C A i D H A, dziesięcioprocentowy właśnie tlenek wapnia w formie chelatu. Środek, powiedziałbym, unikatowy, który nie ma jakby takiego skutecznego odpowiednika na rynku i jest dedykowany zwłaszcza do warzyw przechowalniczych. Także schelatowany wapń jest tutaj właśnie biodegradowalnym czynnikiem chelatującym I D H A, dzięki czemu jest łatwo i szybko dostępny dla roślin. Zalety: ma bardzo szybkie działanie, zapobiega występowaniu niedoborów na najbardziej wapnolubnych gatunkach warzyw. Co bardzo istotne, bezpieczeństwo zastosowania w mieszaninach z różnymi środkami ochrony roślin jest bardzo wysokie. Środki chemiczne pochodzące często z różnych grup chemicznych, preparaty miedziowe czy też nawozy bez problemu mogą być mieszane właśnie z C A i D H A bez utraty skuteczności pobierania z mieszanin. Jest to niewątpliwie bardzo duży atut tego rozwiązania. Kapusty głowiaste muszą być włożone do przechowania zdrowe, bez uszkodzeń mechanicznych, ani rozwijających się jakichś chorób. I tutaj C A i D H A proponujemy połączyć z preparatami miedziowymi szeroko stosowanymi oraz stosowaniem tiofanatu metylu właśnie przeciwko szarej pleśni, jak i zgniliźnie twardzikowej w kapustnych. W celu zapobiegania bakteriozom jakby nie mamy zarejestrowanych preparatów takich skutecznie, które by mogły skutecznie walczyć. Natomiast preparaty te miedziowe mają takie działanie osuszające i tutaj bardzo dobrym wyborem jest stosowanie miedzi. Magic Miedź trzy kilogramy na hektar plus C A i D H A półtora kilo lub ewentualnie połączenie tiofanatu metylu właśnie z C A i D H A. Także to są bardzo dobre rozwiązania, które powinniśmy już na ten moment planować pod kapustę, które przechowujemy.
Mhm. Jak przygotowywać warzywa korzeniowe jeszcze na polu, aby dobrze się przechowywały? Często producenci warzyw narzekają na odpady, tak, przechowalnicze. Czy są jakieś działania, które powinniśmy wykonać już teraz?
Tak, no możemy zadbać przede wszystkim o zdrowotność warzyw korzeniowych i kondycję roślin na polu. Dobre odżywienie warzyw to większa odporność przed patogenami warzyw, a zarazem lepsze przechowanie.
Rośliny w dobrej kondycji, które nie są przeazotowane oraz te, które pobrały wystarczającą ilość wapnia, ulegają rzadziej infekcjom grzybowym. I tak co rekomendujemy na tą chwilę? Plantacje marchwi, pietruszki czy selera chrońmy przede wszystkim fungicydowo. Tutaj przeciwko tym głównym chorobom przechowalniczym, zgniliźnie twardzikowej, szarej pleśni, czy też w cebuli zgniliźnie szyjki. Tutaj właśnie nieoceniony jest właśnie ten preparat oparty właśnie na substancja tiofanat metylu. Jest bardzo skuteczny, ma rejestrację właśnie w zapobieganiu zgnilizny twardzikowej w korzeniowych. Także co możemy zrobić? Stosujmy przemiennie przede wszystkim substancje aktywne, które zapobiegają tutaj występowaniu tej choroby. Tutaj przede wszystkim preparaty oparte na difenokonazolu i fluoksypyradzie zapobiegają zgniliźnie. Tutaj myślę o preparacie Dagonis, jak również fluopyram i tebukonazol w postaci właśnie preparatu Luna Experience są takimi jakby no czołowymi rozwiązaniami na plantacjach, które będą przechowywane. Recepta to przede wszystkim przemienne stosowanie, właściwe rozpoczęcie ochrony. Ochronę rozpoczynamy wcześniej, jak tylko korzeń, który będzie przechowywany, wejdzie w fazę intensywnego przyrostu. A część nadziemna pozwala jeszcze na dotarcie z preparatem we wszystkie właśnie strefy rośliny. Oczywiście również skupiamy się na ochronie tej części nadziemnej przed alternariozą, na przykład naci, marchwi czy pietruszce. Jednakże czas rozpoczęcia stosowania preparatów tutaj w kierunku właśnie przechowalniczym jest kluczowy. Co możemy jeszcze zrobić? Stosujmy mrówczany wapnia. Tutaj rekomendujemy Prohorti Mrówcea. Możemy stosować tutaj ten mrówczan wraz z fungicydami. Jest tutaj zawarty wapń z dodatkiem aminokwasów, cynku i manganu. W warzywach właśnie korzeniowych do przechowywania mrówczan wapnia w dawce dwa i pół do trzech kilogramów w łącznej aplikacji właśnie, czy to z nawozami, czy z fungicydami, wykazuje takie działanie bakteriobójcze, grzybobójcze. No poza tym mrówczany często używane są właśnie w przemyśle do konserwowania żywności, także tutaj ta skuteczność na plantacjach jest wysoka. W kapustnych zapobiega występowaniu chorób fizjologicznych, o których mówiłem wcześniej, takich jak kiburn czy w kapustnych, natomiast ewentualnie w pomidorach czy papryce sucha zgnilizna wierzchołkowa jest to bardzo istotne, aby były stosowane. W korzeniowych zwiększamy w ten sposób odporność na choroby przechowalnicze, bakteryjne czy, czy też grzybowe. Także na tą chwilę jesteśmy w, w trakcie budowania tej jakości takiej przechowalniczej na plantacjach u naszych klientów.
Organizujemy liczne szkolenia, prezentujemy komunikaty z zaleceniami, ale też to nie wszystko. Chcemy też pokazywać efekty tych naszych zaleceń. I tu z tego miejsca chciałbym właśnie wszystkich zainteresowanych producentów serdecznie zaprosić na tegoroczne Kwidzyńskie Dni Warzyw, które w tym roku odbędą się dwudziestego szóstego sierpnia w Nebrowie Małym koło Kwidzyna. I tutaj właśnie na tych dniach wraz z naszymi partnerami omówimy właśnie te najlepsze rozwiązania w prowadzeniu plantacji warzyw. Również sprawy przechowalnicze, o których dzisiaj troszeczkę powiedzieliśmy, sprawy związane z nawożeniem, ochroną chemiczną, a także ochroną biologiczną, która tak naprawdę coraz częściej już jest w naszych takich strategicznych rozwiązaniach. Także już teraz zapraszam serdecznie wszystkich na właśnie te dni, Kwidzyńskie Dni Warzyw.
Dziękuję, Sławku. Będziemy kończyć powoli nasz komunikat warzywniczy. Przypominam, że naszym gościem był Sławomir Mechacki z firmy Procam. Bardzo dziękuję i do zobaczenia już niebawem.
Dziękuję bardzo za uwagę.